Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie we wtorek. Dzisiaj zapraszam Was na mini wtorki, więc to będzie rozszerzona wersja mini mani, jak również zdrapki i gry. Więc zaczynamy od... Oj, sobie źle światło dałam. Mam nadzieję, że... O, teraz będzie lepiej. Więc tak. Szczerze mówiąc, nie <laughs> pamiętam, jakie ja sobie tam pieniądze przygotowałam. Dobra, tasuję, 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 bo robimy mm, nową wersję, czyli przetasowanie wszystkich. Wszystkie wyzwanka mają um, takie same tło. Tak, i tu jest czterdzieści złotych na wielkanocne, tu jest dwadzieścia złotych na wymianę. Ok. I pieniążki są. I daję po dwa złote na każde wyrzucone wyzwanko. Więc lecimy. jeden. jeden. trzy. pięć. dwa. dwa. jeden. I mam piątki. Więc wymieniam sobie od razu, żeby później też wymienić na te dziesiątki, co mam przygotowane. Ok. pięć również wymieniam. Ile ja mam tych piątek? Dobra, to, to chyba <laughs> było koniec piątek. jeden, cztery, jeden. O, jedynka wygrywa. A to rzadko, rzadko się zdarza. Jeden, super. Trzy. No jeszcze szóstka nic nie dostała. Halo. Jeden. <laughs> Ok, i tu ja mam już dziesięć złotych. Więc to wkładam tu i daję tak. No, jedynka zdecydowanie wygrywa. No szóstka, dawaj szóstkę. Jest. Okej. Dwa ekstra. Jeden znowu. Cztery.
Cztery. E, więc jest cztery, to ja daję sześć. Dobra, wymienię. Jeszcze jedna dziesiątka by się przydała. Pięć. No, piątka też jest blisko. Dwa również, bo to jest osiem, trzy, pięć. No i mamy dziesiątkę. Ok. Jeden znowu. Trzy. Trzy. <clears throat> To piątkę zamienię. Yy, dobra. Ok. <clears throat> I lecimy już. Oj, wow, już dwadzieścia złotych ma jedynka. Trzy złotówki. Jeden, znowu dwójka. <laughs> Cztery. I zostało mi cztery złote. Gdzie to pójdzie? Może szóstka jeszcze? Szóstka ma najmniej. Nie, cztery dostaję. Dwie ostatnie złotówki dostaję. Czwórka. Dobra. E, zaczynamy. Biorę sobie niebieski. Tu jest dwa złote, e, dwa złote, cztery. Co to jest za wyzwanko? I to jest moje hobby. Nie uciekaj. Więc to jest razem pięć, bo miałam złotówkę zaoszczędzoną z poprzedniego, a hobby ma pięć, więc zaznaczam. Dobra, i chowamy tą piątkę. Niech to sobie przeschnie chwilę. Tu jest dwanaście. Co to jest? I tu jest od Mimi. Czyli sześć zaznaczamy. Nie mamy już sześciu. To już tak byle jak. Cztery. Dobra, to ja sobie to zamienię. I jeden. Tu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz tak. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra. I ile udało się tu zaoszczędzić? Dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden złotych. To idzie do ukończonych wyzwanek.
dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt, <laughs> jej, ja Was przepraszam, ja jestem zmęczona. Wróciłam półtorej godziny temu e, z pracy, bo musiałam znowu pojechać. E, I tak, i mogę być zmęczona, ponieważ jestem od piątej rano na nogach i po prostu wróciłam z pracy, musiałam jeszcze raz jechać, co trwało prawie cztery godziny, nie jechanie, tylko bycie. E, jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści za chwilę, więc tak, jestem zmęczona. Ale mini wtorki <laughs> muszą być nagrane. Ok, więc ja tutaj następne wyzwanko to powiem szczerze, że nie wiem, od kogo to jest napisane. Blooming Farm Project, więc to jest od Kasi. Więc dwa złote, cztery. Więc tutaj jest dwa donaty zaznaczone. Aha, jeszcze ding ding. No widzicie, zapomniałabym. Ale się do mnie ten ding ding uśmiechnął. Więc do koperty ding ding leci pięć złotych, a tutaj cztery do kopertki. A tutaj można jeszcze sobie <clears throat> zapisać. Do osób nagrywających, słuchajcie, taka moja prośba, podpisujcie wyzwanka, bo ja sobie zachowuję, zachowuję te pliki, P D F-y, a później jak drukuję, to drukuję naprawdę wszystko po prostu naraz, bo nieraz Wam mówiłam, że ja drukarkę mam w innym pokoju, ja ją muszę wynieść, przynieść i tak dalej, więc nie robię tego na bieżąco. I później po prostu zapominam, kto co yy, załączył. Dobra, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, czyli sześć naleśników. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. O, ja tego nie skończę, bo to jest jeszcze na złotówkę. To sobie schnie. Później tu dwanaście. Co to jest? A to jest od naszej Agusi. I ja tu robię ostatnie dwa złote i to również jest skończone wyzwanko. Tu zaoszczędziłam dwadzieścia, dwadzieścia sześć złotych. Ding! Więc tu daję następną piątkę i wyjmuję wyzwanko. A mam, mam przygotowane, dobra.
I to jest od Izy sporachowane. I zostało mi pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli pięć listków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O. <clears throat> I dziesięć złotych leci. Ty wyschłeś? Wyschłeś. Okej. Tu jest osiem. I co to jest? To są też koty od Izy. To zrobimy cztery i cztery. I tu najwięcej jedynka, dwadzieścia dwa złote. Co to jest? A, jeju, i mamy następne skończone wyzwanko, ponieważ to od Ewy jest za złotówkę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć złotych. Czy ja powinnam to sobie... dziewięć? No nie, bo to jest szesnaście. Dobra, to ja to muszę sobie jakoś rozmienić. Tylko gdzie? Tu było osiem, pięć w kocie. Tak, w kocie. dziesięć. Ja mam za dużo dziesiątek tutaj. Aha, bo to było, dobra, a to wymieniam. dziesięć. I teraz tak, tu daję dziewięć, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wymieniam. I tu jest dwadzieścia pięć złotych. I następne skończone wyzwanko. Ting! Następna piątka leci do koperty. No tego się nie spodziewałam. Dobra, tutaj. No i ostatnie przygotowane. I to też nie wiem, od kogo jest.
Nie wiem, nie jest napisane. Jeżeli wiecie, to dajcie znać, ja sobie zapiszę. Dobra, i tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pół. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak napisać pół? Dobra, dam do przodu. Super! Trzy, słuchajcie. Wyzwanka. Zakończone. Dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba. Widziałam w ogóle bardzo pozytywne... Aha, to nie wszystko. Bardzo pozytywny odbiór tych nowej formy mini, znaczy mini mani, mini wtorków, że jest właśnie niewiadoma. Więc tak. Dobra, ja mam czterdzieści złotych i teraz to najpierw zdrapię, bo jeżeli tu będzie czterdzieści, no to nie będziemy się w co bawić, nie? dwadzieścia, ok. Czyli mam dwadzieścia, czyli najpierw rzucę pięć, czyli zostało mi piętnaście i tu jest piętnaście, więc czterdzieści złotych leci do koperty. Ekstra. I już na święta się zbiera. Dobra, czyli to odkładam. I zdrapencję. Tu mam osiemdziesiąt złotych, bo Wam mówiłam, że już premia się <laughs> skończyła. I już powyżej stówy nie będzie. I teraz tak, ja tu zaznaczyłam sobie, że zaczniemy od tego, ale nie zaczniemy od tego. Zaczniemy od tego, bo ja chcę te zimowe już skończyć. Bardzo lubię zimę, mówiłam Wam, ale już wystarczy. dziesięć, <clears throat> piętnaście, dwadzieścia pięć i to wystarczy. Następnym razem skończymy, czyli za tydzień. Dzisiaj jest siedemnasty plus dwadzieścia pięć i to jest sto siedemdziesiąt. I nie mam piątki. Tu jest piątka, tu jest piątka. Dobra. I teraz to zimowe.
To lecimy. sześć, dwanaście, czyli osiemnaście, cztery, dwadzieścia dwa, pięć, dwadzieścia siedem, ojej, piętnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem dodać piętnaście, tak, czterdzieści dwa i to już skończę. czterdzieści dwa i zostało mi trzynaście złotych. To co, znowu do bogatka? pięć i dziesięć i znowu piętnaście. No nie mam. siedemnaście zero cztery plus yy, zero trzy. Ojejciu. osiemdziesiąt siedem dodać piętnaście, sto dwa. I dobieram dwa złote. Piątkę wyciągnę. Dobra, to chowam. I piętnaście leci do bogatka. Dobra. I w takim razie tego nie robię, bo to są za duże kwoty dla mnie w tej chwili. Sobie <laughs> odpocznie i poczeka. I tutaj zaczynam i znowu tutaj skończymy za tydzień. To dokończymy i wtedy te wiosenne. I całą, całą resztę. Ok. I teraz tak. Tak. I tu mamy wyścig po kasę i ja potrzebuję dwóch kości, więc jeszcze jedną wyciągnę. I co nam tu dzisiaj wyjdzie? Fajnie by, żeby była jedynka i szóstka, nie? Czyli ty, drogi widzu, i ja. <laughs> Dobra, więc jest dwa i jeden, czy jest jeden? Okej, czyli ja dostaję. No i Iwonka, super. I Iwonka też dostaje. Jeszcze Lenela nie ma nic. Więc yy, Daguś, cały czas jesteś na prowadzeniu. <laughs> Więc ja wkładam tu trzy złote. Oczywiście nie mam przygotowanej kasy. Dobra. Więc wrzucam trzy złote.
Słuchajcie, to jest wyścig po kasę, to jest taka nasza gra pomiędzy piętnastoma różnymi kanałami. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału w tej grze. Macie karty do pobrania u mnie na e, karcie posty, teraz to się nazywa posty. Aha, i trzeci tydzień. I tak, i to jest trzeci tydzień, więc jeszcze nadrobicie. <laughs> I dajcie znać, w której drużynie jesteście. Ja się nie obrażę, jak nie będziecie w mojej, ale jak będziecie w mojej, to, yy, to przytulam. Choć się nie chcę zamknąć. No. O, dobra, poszło. Ok, i naleśnikarnia. Ja tutaj mam ile? czterdzieści dwa. Dobra. To odkładam. Chodź, chodź. Jej, ja mam nadzieję, że żadnego babola znowu nie zrobię. Dzięki, Monia, że mnie poprawiasz i z tym bingo w bajkowym boksie to wzięłam stąd, bo tutaj się... Nie stąd. Stąd, bo tutaj się dodaje kości i ja po prostu połączyłam bingo z sałatką owocową i policzyłam <laughs> kości i policzyłam... Co policzyłam? I policzyłam bingo. No, więc tak. I takie rzeczy się też zdarzają. Ok, więc tutaj mam rozłożone wszystko. I lecimy. Ja mam czterdzieści. Dobra, lecimy. Co tu będzie? Znajdź i odłóż owoce lub rzuć i odłóż sałatka owocowa. No to ja lecę z sałatką owocową. Jak zawsze. Dwa i cztery. No i słuchajcie, dwa skończone. Więc truskawka u mnie wygrała. Dwa i cztery. O, i czwórka nadrabia. Super, niech nadrabia. Dobra, i to idzie jeszcze do gry. Później znajdź i odłóż olej. Tu jest za sześć. I olej mam tu za dwa. Więc to jest osiem. Aha, i tutaj było cztery i dwa to jest minus sześć i minus osiem. Ok, to też idzie jeszcze do gry. Brzoskwinie. Tu za trzy i za sześć to jest minus dziewięć. Też idzie do gry.
Znajdź i odłóż. Porcja dziecięca za dwa. To jest zupa pomidorowa, czyli minus dwa, tak? Okej, następne. Ojej, plus pięć. Mi zostało siedemnaście złotych. I co tu jest? Żółty ser jest za trzy, czyli tu za dwa to jest za pięć, czyli minus dziesięć. Czyli mam siedem złotych, to idzie jeszcze do gry. siedem. Woda gazowana, czyli tu dwa i trzy, to jest pięć i mam dwa, więc chyba już nic nie da rady. Humus. Humus jest za dwa. No nie, no bo tu mam bonusy. A ja się bawię w bonusy. Dobra, czyli ta dwójka przechodzi do jeszcze jednej rundy. Okej. Czyli tak, dwójki już nie grają, czwórki nadrabiają, no i świetnie. Karty wracają. Ja to sobie później przetasuję wszystko. No. Okej, żadnej się nie udało karty ukończyć jeszcze. Czyli dwójka wraca. I mam, aha, czyli co, czterdzieści wpisuję. siedemnasty zero trzy plus czterdzieści i to jest dwieście siedemdziesiąt osiem. I tu mam trzydzieści złotych na tropikalne. I zobaczymy, co te flamingi mają nam do za-, zaoferowania. Nie to. To. Czyli tak, dolny rządek już cały mam. trzydzieści, tu jest dwadzieścia pięć, jest gdzieś pięć? Jest tutaj. A tu jest trzydzieści. Dobra. To trzydzieści zaznaczam. Yy, o to nie piszę. Nie no. No pisz. zero trzy plus trzydzieści i to jest sto siedemdziesiąt pięć. Dobra. I trzydzieści leci.
O. No i pięknie. Wszystko to, co chciałam, zostało zrobione. Słuchajcie, aż trzy wyzwanka yy, są dzisiaj zakończone w niewiadomej. Mam nadzieję, że podoba. Tak, szturchnęłam Wam je, przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że taka wersja właśnie niewiadomej, gdzie się rzuca, jak się rzuca i tak dalej. No mi się to bardzo podoba, powiem Wam szczerze, bo czasami właśnie jak tam jakieś wyzwanko brakuje na przykład dwóch, to tak człowiek, wiecie, cały czas myśli, dobra, to jeszcze na przykład, nie wiem, wyrzucę dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa, a tak to ja nie wiem, co tam jest w środku, więc fajnie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać. I słuchajcie, nie krępujcie się, piszcie komentarze, naprawdę sprawia mi to wielką radość czytanie i Wasze opinie są dla mnie bardzo, bardzo ważne. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!